W związku z tym, że nie mógł w dzisiejszej uroczystości wziąć udziału pan prezydent Rafał Zwolak, w jego imieniu chciałam przeczytać kilka słów skierowanych do pani prezes. Szanowna Pani Prezes, z okazji jubileuszu trzydziestopięciolecia działalności Stowarzyszenia Pomocy Dzieciom Niepełnosprawnym Krok za krokiem w Zamościu składam Pani Prezes i pracownikom serdeczne gratulacje oraz wyrazy najwyższego uznania za wieloletnią, pełną poświęcenia i pasji pracę na rzecz osób z niepełnosprawnościami oraz ich rodzinom. Stowarzyszenie od wielu lat stanowi wzór odpowiedzialności społecznej, empatii i skuteczności w działaniu. Dzięki konsekwencji, determinacji i ogromnemu sercu udało się stworzyć miejsce, w którym każdy człowiek, niezależnie od swoich ograniczeń, może rozwijać talenty, odnajdywać sens życia i doświadczać prawdziwej wspólnoty. trzydzieści pięć lat działalności to nie tylko piękny jubileusz, ale też dowód siły, współpracy i wiary w drugiego człowieka. To czas wielu sukcesów, ale też wyzwań, które dzięki wspólnemu zaangażowaniu zostały przekute w konkretne efekty. Placówki, programy terapeutyczne, wydarzenia integracyjne i przede wszystkim ludzkie historie pełne nadziei. W uznaniu wyjątkowych zasług dla miasta Zamościa przyznaję po pozytywnym zaopiniowaniu przez Konwent Rady Miasta medal zasłużony dla miasta Zamościa. Z całego serca życzę Państwu dalszych sukcesów w realizacji misji, nieustającej energii, zdrowia oraz satysfakcji z podejmowanych działań. Niech kolejne lata przyniosą jeszcze więcej dobra, zrozumienia i wzajemnego wsparcia. Z wyrazami szacunku prezydent miasta Zamość Rafał Zwolak.
Ja pierwszy raz z panią Marią zetknąłem się dziewiętnaście lat temu, jak e, przyprowadziłem Kubę i z obecną tutaj Katarzyną, która była e, jedną z rehabilitantek mojego syna. E, I od tamtej pory pani Maria gdzieś się tam przewija, tak? Teraz już e, jako do przewodniczącego e, dzwoni siedemnaście razy, jak nie odbiorę raz i do niej nie dociera, że e, coś może być na później. U pani Marii wszystko jest na już i pani Maria dzisiaj, na wczoraj, na wczoraj pani Maria, ma pani rację. I tak dzisiaj słuchałem tego, co pani mówiła. Myślę, że ten zasłużony dla Zamościa to chyba nie jest jeszcze do końca to, na co pani czeka, tylko chciałaby pani, żeby czymś posłodzić ten zasłużony dla Zamościa. Pani Maria wymieniała, od wójta dostała gratis, od prezydenta dostała gratis i Jeszcze od poprzedniego prezydenta, jest chyba tutaj na sali Andrzej, prosiła o działkę, właściwie trzy działki, które, które tutaj są, o przekazanie ich na własność. Komisje już na ten temat debatowały, prezydent wyraził zgodę, więc myślę, że lada dzień Rada podejmie uchwałę o przekazaniu tych działek, o które pani Maria tyle lat już walczy. A teraz pani Mario, już nie musi pani wąchać w moim ręku, należą się pani jak mało komu.
Będziemy na swoim, bo, bo na razie dzierżawimy, a, a włożyliśmy tu trzynaście milionów złotych własnych środków zdobytych z funduszy europejskich i innych, no to tak dobrze by było mieć taką pewność, że nasze będzie. To się cieszymy, dziękuję władzom Zamościa i oby były zawsze dla nas przyjazne. Dziękuję bardzo. Dziękujemy, to już drugi zasłużony dla miasta Zamościa. Bo pierwszy dostaliśmy też już parę lat temu.
Ale ten już okraszony konkretem.
Tak jest. Dziękujemy serdecznie.